10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, start! Dobra, ale czemu ja w ogóle odliczam? A to dlatego, że otworzyłem swój serwer Survival, na którym zaprosiłem moich znajomych, a my wracamy do filmu.
To przedłużanie było.
Ej, ziemniaczek na odpale.
A ja patrzę na drewno i mi pokazuje, że drewno to jest żaba, no.
Ja nie mam odpala. No u mnie pokazało, że Lelek jest żabą.
A
No w sumie to prawda też.
Jest.
u mnie, że niko...
Ej, tak jest.
Lelek? To jest żaba, nie wiedziałeś?
No plus.
Bardzo mała żabka je sobie.
Baje sobie kebabka, przez telefon gada. Ej, ej, ej. Żaba na kanapie, muchy sobie łapie, po dupie się drapie. Ej, ej, ej.
Ej, bije mnie, bije mnie!
Ej, nie, nie.
Kryta się tej kolana.
Jak on będzie cię bił... Zostaw mi crafting. Oddaj crafting. Ej, oddaj crafting. Ej, nie ma tak.
No oddałem!
Ej, jak będziesz zabierał, to dostaniesz bana.
Już oddałem ci kra.
Dostaniesz wtedy bana i będę konsekwentny.
Ale lipny ten.
To jest poważny Genesisek.
Wiem.
Poważny Genesisek. Gumisak.
Poważny gumiś.
Gumisie.
Ej, coś mnie uderzyło.
Nom.
Czyżby to Lelek na odpale? Och, elo.
Niemożliwe.
Padaj. Topię się, no nie idź, no topię się. A nie, jednak nie.
<laughs>
Idź, paduwa.
To jest oczywiście serwer pod content.
Ja się ciebie trochę boję.
Żeby zarobić jak najwięcej pieniędzy z YouTube'a.
Tak.
Taka ściana jakby tu się pojawiła. Dawaj, Lelek, sojusz.
To dobrze, bo mnie nie zabijesz.
Tu jest jakiś... Ja dodałem takiego moda. Znaczy żadnego moda. Dodałem datapaka, gdzie mogą się generować jakieś tam struktury. Słuchajcie, możemy zaśpiewać piosenkę.
Ej.
Nie.
Okręt nasz płynął w i
No, płynu.
Fregaty dwie popłynęły naszym kursem, by nie zgubić się. Potem szkwał wypchnął nas poza mleczny pas.
Na 300.
Ej, wy wiedzieliście, że Ziaczek nie zna tego z szantów?
Na 300. Ja znam.
Czemu jak jestem na innym biomie, to czemu się pokazuje plains? Że trochę... O.
Nie wiem. Ja zabieram tą wioskę Nie, no, i nie będziecie mieli jedzenia.
Dobra, ja idę sobie stąd.
Ja niszczę wszystkie łóżka.
Dobra, ale nam też później coś daje, no. Znaczy ogólnie ta wioska, ta wioska będzie ogólnie wspólna później.
Nie, nie da. To jest samolot.
Możemy tam założyć naszą wioskę, naszą, tak jakby.
Mnie mały zombie goni.
Ej, tu się pokazuje na czacie, znaczy na jakim jestem biomie, nie? Normalnie tak.
No tak.
No to git w sumie jest. Fajne. Ej, mam emeraldy.
No wow. A masz żelazny kilo?
Panie, ja mam żelazo. Zaraz. Idę do Netheru.
Ogólnie to jest lekko inny świat.
Bo tam...
Generator świata znaczy.
Wiecie, że zaraz pójdę do Netheru i pobiję rekord.
Ej, nie, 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 nie idziemy do Netheru dzisiaj. Będzie... Dobra. Już mi się uspokoił. Nie wiem, czemu dostaliście speeda, ale macie.
A! Ej, nie zabił.
A, słyszałem cię.
No tak.
Słyszałem ten. Jesteś blisko mojego cave'a.
Ej, Genesis, jak możemy... Mogę do ciebie depa?
No. Zobaczę.
Pomyśl sobie w końcu.
No, wow, każdy ma soję, nie? Ze sobą.
Już nie.
Każdy ma ze sobą soję. Jak będziesz...
Ale ej,
<coughs> Lelek, jak będziesz bił na przykład Eziaczka, albo Nikodema, albo mnie, no to dostajesz bana.
zabił. Ale ej, zobacz se na czata lepiej. <clears throat>
No zabiłem cię. I co? Ej!
O, już mam.
Ej, wywaliło mnie w kosmos, jedno serce mi zostało.
Ja mam OP skarb.
<clears throat> Możecie, jak zginiecie, to możecie zrobić ukośnik back.
Ja idę teraz szukać skarbu.
Wiem.
Wiem.
No ale
Ile ja mam siana?
mówię dla osób, które by nie nagrywały.
Ktoś do elektryk do wioski.
Ja zaraz będę... Ej, ja zaraz będę miał diaksy, więc zaraz będę miał staka.
Ja mam jak coś wioskę kolejną i jest niezlutowana.
Żelaza.
No i git.
Ale ja gram solo i...
O! Nie, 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 nie!
Co masz?
Wiecie to? Ja znalazłem wędkę Looting 3.
A wędki nie są git. Wędki są słabe.
Plus.
No, chyba że chcesz łowić. Co wątpię szczerze. Ja skraftowałem crafting
No, Blindnessa dostałem.
<coughs> Yo. Dam jakiś w końcu chyba normalny telar.
No kto wi... Grzybowy biom.
Jaki?
Grzybowy biom.
No wow, ja też taki miałem.
<sighs> To by cię lubiał, nie?
Co?
Nie.
Kim znowu?
No i się... Nie widzę tu żadnych aksolotli, ale kurde, laszkaj.
Forest.
<coughs>
Ja mam foresta.
Lusk Cave. <coughs> Przejdźmy od razu do dnia drugiego, gdzie już zbudowałem mój dom. Zrobiłem jakieś jeziorko aksolotli. No i oczywiście najważniejsze, dołączył nasz nowy członek Vensu. Dobra, no to widzowie, ogólnie teraz dołączył nasz nowy kolega, nowy przyjaciel, który się nazywa Vensu.
Bo ci ten Steve może.
Przywitaj się.
Elo.
No i idziemy sobie teraz po diamenciki. Pewnie długą drogę musimy przeżyć, żeby jakiekolwiek diamenty znaleźć. No, ale sobie pójdziemy.
Już ja na razie jestem w fazie początkowej.
Okręt nasz płynął w mgłę i fregaty dwie popłynęły. Naszym kursem, by nie zgubić się.
Pnęły.
Potem szkwał wypnął nas poza myszy pas i nikt wtedy nie przypuszczał, że fregaty śmiertelnie są ciepła, krew poleje się strugami. I nie pamiętam.
Jestem na lamie.
Ej, Vensu.
No.
Cześć.
Łap.
Jezu, dzięki!
Tą burzę?
Ja tylko na tym serwerze mam głowę lelka. Oczywiście dałem każdemu level, żeby po prostu sobie łatwo zenchantowali, bo niedługo mieliśmy iść do endu. Czy to przynajmniej nie tak?
Spoko, ja go kiedyś zabiję.
Co? Nie będziesz go mi zabijał, to jest przecież mój BFF. No ty kur... Nie, no ja już wolę mieć... No dobra, zaklęty ogień 2, no dobra, no.
Ja mam już najlepszy mieczyk.
No! Psujecie mi seta, to więc muszę
Ja mam wszystko najlepsze.
sobie ubrać gorszego. Time set day.
Ej, no co to ma być?
Nie żeby coś, ale ja nawet nie mam dachu nad głową, nie?
Dawaj drewno, dawaj patyki.
Czekaj, przerabiam na badyle.
Ja nie mam dachu nad głową w ogóle.
Badyle.
Co?
Kurde, nie ma.
Ej, bo mi już się w nie mieści, Kedrigern, chodź tutaj.
No to mi się też nie zmieści.
Ej, ja tak se enchantuję? Ej, czemu
To trzymaj.
Wiecie, co się stało?
wyszłeś?
Ej, wywaliło mnie z serwera.
Czemu? A, okej.
I wiecie, co się...
Ej.
Wyślę wam, co mi się na screenie.
Możesz tego nie zbierać?
Spoko. Ej. Ej,
Ej, no wychodź no! Ej, idź, idź ode mnie, idź!
ej. Ej, ej,
To jest nasze.
Idź.
słuchaj. Ej.
I ty zebrał sobie patyk, ej, no.
No już będzie mnie bił, bo ten. Nie no, ty to z odrzutem jest.
Ej, ej, bo ja... Ej.
No dobra, no zaram sobie. Dzięki. No, bij mnie.
Ej, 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 zobacz.
No, dzięki.
Ej, tylko nie kradnij. Zobacz, jaki enchant mi wyleciał. Na mieczu.
Ej, dobra.
Oddaj.
Ej, a może patrzcie, co ja wysłałem na screenie.
Dzięki. No super, mega.
Ojoj, bo mnie knok. Będziesz mnie knokał.
Ej, mega.
No i już się koksa, bratek.
No, co on zjadł? Ja pierniczę, bo...
Bratek nie umie się bić bez koksa.
Dawaj Eziak, dawaj Eziak.
Moetalek weź, bo to się nie opłaca.
No.
No właśnie, jakiś debil mi zabrał.
No to nie wiem, nie przestań mnie bić.
No jakby, no chłopie zawalił nam patyki i odklokaliśmy go od naszych patyków, to ten zaczął bić. No i co robić?
To muszę szerokie ostrze.
Stanął. Flame, sorry Flame, czy ciebie nie chcę bić, ty jesteś spoko.
Okej, spoko.
Typ mnie teraz nie dogoni, bo mam szybsze pływanie od niego.
Ej, pomoże mi ktoś z wyrównaniem.
Daj kupić, suń się, daj kupić. A nie da się.
Nie da się.
No, płyń za mną. No dawaj.
To był koniec dzisiejszego odcinku. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Zostawcie suba i lajka oczywiście. No i w następnej części sobie pójdziemy do endu z chłopakami. No i co no? <laughs> Ja się żegnam, no i nara.